Cześć wszystkim, ja jestem Mati, a to jest kanał Żyj tak jak chcesz. Dziś postanowiłem odpowiedzieć na wasze pytania, bez zbędnych przedłużeń jedziemy.
Skąd się wzięła nazwa Żyj tak jak chcesz?
Jakiś rok temu, gdy zakładałem kanał, miałem w głowie dwie nazwy: Życie jest piękne oraz Żyj tak jak chcesz. Zapytałem kilku znajomych, co jest lepsze, powiedzieli, że ta druga opcja, no i tak już zostało.
Jeśli mógłbyś przenieść się w czasie i zmienić jedną rzecz w swoim życiu, co by to było, dlaczego i jak dawno temu oraz w co wierzysz?
Wróciłbym jakieś 7 lat wstecz i wręczył małemu Mateuszowi gitarę, wtedy kiedy zaczynał słuchać Green Day'a. W co wierzę? W siebie.
Czy wolałbyś się całować z Bieberem, czy uprawiać seks analny z kozą?
Koza. Zdecydowanie koza.
Dlaczego nosisz stanik?
Bo wyglądam w nim zaskakująco dobrze.
Czy jeśli podczas pełni asymetrycznej jednoosiowy pingwin o nieprzeciętnej trajektorii lotu zostanie zdetonowany, powodując tym samym implozję terenu zalesionego, wertykalnie twój ołówek o stopniu twardości HB zostanie oskarżony o sprzeniewierzenie pieniędzy przeznaczonych na postępowanie depenalizacyjne narkotyków lekkich, a jeśli tak, to ile?
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba zajrzeć do samych początków, czyli jaki wpływ na dresów miała muzyka disco polo puszczana od tyłu na płytach winylowych. Jeśli odpowiesz sobie na to pytanie, znajdziesz odpowiedź na swoje.
Dlaczego tak ważna jest dla ciebie piosenka Missing You?
Jest to jedna z pierwszych piosenek, które słyszałem z trylogii. Piosenka, którą gram codziennie, poza tym przypomina mi bardzo ważną osobę.
Za co kochasz Martina?
Za to.
Aż mi zaschło w gardle, muszę się napić.
Mamo, wiem, że mam egzamin, ale najpierw muszę posprzątać. Jak pan myśli, co było pierwsze, kurwa czy jajko?
Jaki jest twój ulubiony polski i zagraniczny film?
Z polskich zdecydowanie 8-9. Z zagranicznych naprawdę wiele, od musicalu Grease, poprzez wszystkie filmy ze Steve'em McQueenem, aż po Gran Torino.
Dlaczego nakładasz fluid?
A ty nie nakładasz?
Co sądzisz o młodych ludziach nadużywających alkoholu i czy uważasz, że jest to fajne, czy odrobinkę nie na miejscu?
Są świetni, serio. Czasem zazdroszczę i zastanawiam się, czemu nie mogę być tak jak oni.
W jakim mieście mieszkasz?
Tutaj z pomocą przyszedł mi pewien użytkownik, odpowiadając, mieszka tam, skąd pochodzi nasza królowa, ten sam poziom zadęcia w sobie.
Idziemy na piwo?
Jasne.
Dlaczego zmieniłeś kolor włosów?
Żeby wyglądać jak ten pan.
Dlaczego zacząłeś nagrywać?
Od zawsze pełniłem rolę klauna klasowego, a co za tym idzie, kocham rozweselać ludzi. Taka jest również rola tego kanału, żeby po ciężkim dniu ktoś mógł się odprężyć.
Pytanie.
No i to wszystko. Serdecznie dziękuję Burakowi za użyczenie swojego głosu. Jeśli chcecie kolejne Q&A, piszcie pod tym filmikiem pytania, a ja na końcu zbiorę je i myślę, że znowu coś nakręcę. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę. Zapraszam na Facebooka, klikajcie pajacyka. No i życzę miłego wieczoru.
Czytał Burak z internetu.